Witajcie Tytani w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z Titan Quest Cataclysm, czyli modyfikacji, która dodaje kompletnie nowe mistrzostwa. I dzisiaj pora na omówienie kolejnego mistrzostwa właśnie z tej modyfikacji. Pojawił się komentarz właśnie, który prosił o omówienie i przedstawienie klasy Anioła. Jest to klasa, jest to mistrzostwo, które będzie się łączyło idealnie pod grę Paladynem, czyli tutaj gra pod uroki, więc są to obrażenia fizyczne, obrażenia również od ognia, sporo też healowania się i dużo petków, więc taki summoner w połączeniu z fajnym obrażeniem, fajnymi obrażeniami właśnie fizycznymi i od żywiołu, więc bez przedłużania lecimy i oczywiście jest to modyfikacja darmowa na Steamie, którą możecie przetestować sami również u siebie na komputerze, na swoim Titan Questie. Więc okej, w takim razie od początku, jeśli chodzi o tego anioła i moi drodzy, na samym początku mamy naprawdę bardzo przyjemny skill, którego jestem fanem przez fakt, że naprawdę działa skutecznie i ma serio fajny zasięg i działa szybko i są to pociski światła, które właśnie wyglądają w ten sposób i okej, teraz <laughs> właśnie nimi strzelam. Jest to mega spoko sprawa, bo właśnie te pociski mają duży zasięg, jest ich dużo i serio nie mają cooldown, więc możemy po prostu nimi spamić bardzo szybko i serio dzięki temu, no ma to fajny sens, bo tutaj mamy summonera, nasze petki biegają sobie, a my przy okazji ciskamy w odległości dalszej. I to moim zdaniem jest wizualnie najładniejszy skill tutaj w tej drzewku. Idziemy dalej, moi drodzy, oczywiście mamy różne wzmocnienia właśnie, jeśli chodzi o Bolt of Light, czyli na przykład większa ilość pocisków, czy po prostu też większy ich zasięg i większe po prostu obrażenia od ognia, czy też spowolnienie naszych wrogów. Moi drodzy, mamy też pasywkę, która zwiększa szybkość rzucania czarów, dzięki czemu właśnie na przykład te pociski światła są jeszcze szybsze i jeszcze lepsze. Więc to jest mega spoko pasywka i serio, pasywki tu są serio dobre, ok? To jest jedna z ciekawszych rzeczy tutaj. Idziemy dalej, moi drodzy, mamy, moi drodzy, pierwszego petka, czyli Archanioł, który oczywiście ma tutaj niestety wadę, ponieważ petki w tej modyfikacji mają limit życia. Co jest według mnie mega słabe, bo przez to, że nie możemy mieć petka cały czas, a tylko tego petka sobie możemy przyzwać na moment walki z bossem czy wrogami większymi, więc niestety petki są tutaj chwilowe. Oczywiście możemy ten czas wzmacniać, możemy też wzmacniać same petki, przez też jego pasywki. Czyli tutaj mamy przykład właśnie większy czas trwania naszego petka, też jego obrażenia są większe, moi drodzy, tutaj mamy więcej obrażeń od żywiołów w petkach, no i generalnie też więcej kolejnych obrażeń, więc po prostu, a nie, to jest, moi drodzy, Godlike, to jest coś innego. <laughs> Ale tak, po prostu petki mają wzmocnienie od długości życia i też tego, ile po prostu biją. I moi drodzy, kolejna pasywka Godlike jest świetna, bardzo mi się łączy, ona nawiązuje do świadomego snu z Mistrzostwa Snu, czyli po prostu ogromny boost do obrażeń fizycznych i obrażeń od żywiołów. Coś świetnego I kolejna druga pasywka, która serio robi robotę tutaj. Idziemy dalej, moi drodzy, mamy kolejnego naszego petka. Ponownie po prostu ograniczona ilość życia, ale tutaj jest spoko motyw, że mamy kilka petków, kilka potworów po prostu w momencie przyzwania i serio one robią robotę. I to jest według mnie najmocniejszy petek, ponieważ po prostu ma świetną prędkość ataku i po prostu jest ich dużo i biegają po całej arenie, czyszcząc ją z przeciwników. Oczywiście też mają boost do po prostu obrażeń od ognia, czyli też ich szybkości, bo serio one są bardzo szybkimi petkami i serio robią robotę. Moi drodzy, kolejny skill, który jest po prostu jednym z takich ultów, uberów, jeśli chodzi o to drzewko, czyli po prostu niebo na ziemi i jest to po prostu krótka aura, która przede wszystkim tutaj nam zwiększa znacznie naszą postać, jeśli chodzi o jego obrażenia i też o szybkość tej postaci, więc po prostu spoko sprawa. No też przy okazji pochłania obrażenia, więc po prostu więcej wytrzymamy. Taki ult na bossów przyda się na pewno. Idziemy dalej, moi drodzy, mamy kolejnego petka. No, ma on najmniejsze drzewko rozwoju, ponieważ ma tylko jedno wzmocnienie od jego czasu trwania i też obrażenia od żywiołu, więc prosty petek, trzeci, też rzeczywiście niestety trwa swój ograniczony czas. Moi drodzy, idziemy dalej i tutaj mamy aurę, która jest przede wszystkim aurą pasywną, witalnościową, czyli taka, która po prostu nam pochłania obrażenia zadawane nam i też po prostu przywraca nam HP, więc po prostu taki boost do życia, do witalności naszej postaci, czyli taka aura bardzo defensywna. Świetny, moi drodzy, efekt, świetny stan, ponieważ jest to właśnie stan, który tutaj nakładamy na naszą postać permanentnie, który nam zwiększa obrażenia od żywiołów i od oparzeń dla nas i dla również naszych petków, więc mega dobra sprawa i to jest po prostu według mnie must have, jeśli chodzi o to drzewko, bo to się zawsze będzie łączyło fajnie z też innymi drzewkami w tej modyfikacji. Więc to jest spoko. Też mamy wzmocnienie tego, jeśli chodzi o większe po prostu obrażenia fizyczne i kłute dla naszych petków. Spoko, jak najbardziej to też się łączy i też większe są obrażenia zadawane demonom i nieumarłym, co się łączy tematycznie z po prostu aniołem, czyli właśnie naszym paladynem w Titan Questie, więc to jest spoko, więc jeśli po prostu będziecie mieli problem z nieumarłymi czy demonami, no to właśnie to będzie coś świetnego. To ma nawiązanie do Mistrzostwa Ducha w Titan Questie i jest to Zguba Ducha, która właśnie też daje takie fajne bonusy. Moi drodzy, na samym końcu mamy po prostu taką aurę, która po prostu zadaje obrażenia od ognia i też po prostu jest spoko, bo ma naprawdę duży zasięg, jeśli chodzi o to, na jaki zasięg możemy tym spellem rzucać. Oczywiście też on trwa krótko, ale po jego wzmocnieniach on może trwać dłużej i zadawać większe obrażenia, bo też właśnie punishment, czyli z angielskiego potępienie właśnie, tutaj jest na najwyższym poziomie tieru i tutaj Całkowicie zwiększa obrażenia tej aury, więc jest to, myślę, spoko. Skill dystansowy, który się właśnie będzie bardzo fajnie łączył z naszymi pociskami, więc tak są pociski wyglądają, a tak właśnie ta aura, więc tak właśnie ta aura. Ok, teraz właśnie działa. Spoko, więc mam tutaj sporo skilli defensywnych, witalnościowych na dystans i też petki, więc moi drodzy, paladyn, summoner pod coś takiego myślę, że może być spoko, zwłaszcza z naciskiem pod obrażenia fizyczne i obrażenia od ognia. Także moi drodzy, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, a my się widzimy w kolejnych materiałach z tej modyfikacji na kanale. Trzymajcie się.